I'm looking for my keys.
Chcę osiągnąć tu wszystko, gdzie twoi przyjaciele. Jak nawet coś ci nie wyszło, to i tak zrobiłeś wiele. Pół życia szybko prysło, z nostalgią bucha miele. To wszystko we mnie wysło, gubiłem się w swym ciele. To wszystko jakby nie stąd, nie wiem już, co się dzieje. Może zrobiłem też błąd, poznając tutaj ciebie. Patrzę na swoją przeszłość, widzę w sobie zmartwienie. Zostałem z tą depresją, z czasem odnalazłem siebie. Zwątpienie, już nie znam tego stanu. Gonię tutaj marzenia i dążę tu do szmalu. Pomału, bo nigdzie się nie śpieszę. Życia kwestia wyboru, wybierzecie tak jak chcecie, bo przecież każdy tu kowalem jest swego, swego losu i wolę tu nie wiedzieć, ile mi zostało czasu. Pomału, lecz skutecznie kroczę sobie tu do przodu. Pomału, elokwentnie kreślę wersy, gram bez kodu. Pomału, elokwentnie kreślę wersy, gram bez kodu. Do przodu, do przodu, do przodu, ciągnę to brat, gram tu bez kodów, spalam ten gram. Dziękuję tu Bogu za to, co mam, chcę żyć bez nałogu, nielegalne życie zostawiłem z boku. Te bycie żołnierzem, latanie po zmroku, zabiłem to w sobie, bo w sam siebie wierzę.